I lecimy dalej, dziewczynki, bo kto nie leci, ten pilnuje dzieci. I tak, o właśnie, tu mamy taki fajniutki płaszczyk na jesień, zimę, wiosnę, na lato jako kot na plaży może być. Fajniutki, o, tu się wiąże. Cena 750, która chętna. Jakie mamy kolory? No tu mamy perłową zieleń. Zieleń nie może być perłowa. Halinka, piłaś kiedyś perłę, powiedz mi? Jaki ma kolor buteleczka? No. Tu mamy jeszcze taki kamelkowy. Mówi się karmelkowy. Karmelki to byś pewnie najchętniej zeżarła, co? Jest jeszcze latte. Ale z czego jest płaszczyk? No z Polski, dziewczynki, z Polski, polska firma. Trzeba wspierać polskie marki, także no. Z jakiego materiału? Kochane, wełna najlepsza 100%. Sama za owcą pług Zakopanego goniłam i goliłam, także wiem. Wygląda jak poliester. Halinka! Nie będę mówiła, jak ty wyglądasz, ulana parówo. Kto nie chce live'a oglądać, nie musi oglądać. Nikogo nie zatrzymuję, naprawdę. Czy ciepły? Dziewczyny! Dziewczyny, bo jest mi już tu tak gorąco, że jakbyście tu były, nie chciałybyście tu być i tego czuć, naprawdę. Zmieniamy kolor. Siup, kochane, też fajny. Wełna 100% też. Też mi się wydaje, że poliester. Kochane, dobra, tu 5% poliester faktycznie, bo pod dupą owcy nie docięłam. Ale widzicie, o. Można i do pracy, i do kościółka śmigać. Czy nie będzie za długi, jak mam 1,60 m? Nie, kochana, on ma taki być do kostek, żeby nic nie wiało, także będzie idealny. Czy nie będzie za krótki, skoro mam 1,85 m? Nie, kochana, nie, kochana, tak też jest okej. Jak będzie ci zimno, dorzucę skarpetki. Tobie sięga do kolan, bo ja nóg nie golę, to mi i tak ciepło, więc wystarczy. Wyglądasz w nim grubo. No bo gruby, ciepły płaszcz, to jak mam wyglądać, tak? Halinka, to ja ci mówiłam, weźcie mi ją, zablokujcie tam, no.